Jeśli chodzi o muzykę poważną, to umówmy się, słuchamy staroci. Wyciągamy zakurzone nuty sprzed 100, 200-300 lat i gramy w kółko to samo. I gramy w kółko to samo. No bo przecież Mozart, no bo przecież Chopin to jedyna słuszna klasyka, prawda? No, nie do końca. Bo zdradzę Wam tajemnicę, muzyka powstaje dalej. I właśnie dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć trochę o tej współczesnej muzyce poważnej. Nazywam się Margo i witam Was w muzie na szkle. Jak spojrzeć na afisze koncertowe, to znajdziemy na nich przede wszystkim nazwiska nieżyjących już kompozytorów i do takich nie najświeższych. No bo jeżeli już ktoś wybiera się na koncert muzyki poważnej, no to chce posłuchać czegoś wartościowego, czegoś sprawdzonego, no takiego na najwyższym poziomie. Dlatego Szostakowicz? proszę bardzo, Rachmaninow, byle w dobrym wykonaniu. Liszt, Beethoven, Haydn, Vivaldi to są nazwiska, które chcemy oglądać, no bo są dobre i sprawdzone. A wiecie, że słuchanie staroci to jest właśnie znak naszych czasów? Kiedyś ludzie słuchali niemal wyłącznie muzyki współczesnej. Byli ciekawi co się pisze, jak się gra i fakt, że czasem nie kończyło się to dobrze ani dla kompozytorów, ani dla sal koncertowych, bo jak robiło się zbyt progresywnie, to ludzie zaczynali się tłuc. To mimo wszystko, co było współczesne, było też w modzie. Taka ciekawostka. Przez całą epokę klasycyzmu nikt nawet nie słyszał o kimś takim jak Jan Sebastian Bach. Odkrył go dopiero na nowo taki romantyczny kompozytor Felix Mendelssohn Bartoli, który według legendy kiedyś zobaczył w swojej kuchni ryby zawinięte w papier notowy. Kiedy się im przyjrzał i zorientował się, że trzyma w rękach artydzieło, popędził szybko do sprzedawcy, żeby odkupić od niego resztę partytur. Które nie poszły jeszcze z rybami. Wracając, kiedyś nie można było sobie puścić w domu ulubionej playlisty, a kompozytorzy nie dostawali tantiem za odtworzenia, co w sumie niewiele się zmieniło. Jeżeli chciałeś posłuchać muzyki, to ktoś ci ją musiał zagrać na żywo, a jakby nikt nie płacił kompozytorom, oni przestaliby tworzyć nową muzykę. A jakby muzyka przestała się rozwijać, to nie mielibyśmy naszej nowoczesnej muzyki rozrywkowej i nie byłoby Beyoncé, Także wiwat dla postępu. A zresztą, tak jak Wam kiedyś mówiłam, to, co dzisiaj traktujemy jako muzykę poważną, kiedyś było tą muzyką rozrywkową. A przecież teraz też co roku powstają nowe hity lubianych przez nas artystów. I tylko ta biedna muzyka poważna została z tyłu i mało kto jej słucha. To, co obecnie się traktuje jako współczesną muzykę poważną, to kompozycje, które powstają od drugiej połowy XX wieku i jest to tak zwana awangarda. No ale spójrzmy prawdzie w oczy, to co powstało 70 lat temu już dla nas takie super współczesne nie jest. Jednak trzeba przyznać, że właśnie wtedy zrobiono pierwszy i to taki naprawdę duży krok w kierunku zupełnie nowego podejścia do muzyki. To był czas przede wszystkim odejścia od tonalności, czyli tego co znamy pod hasłami takimi jak tonacje czy akordy. Zamiast tego zaczęto używać skali dwunastostopniowej, czyli takiej złożonej już ze wszystkich dźwięków, bez wybierania. Oprócz tego zaczęto dużo szerzej patrzeć na samą kwestię tworzenia dźwięku i wydobywania go z instrumentu. Bo na przykład taki fortepian ma dużo więcej brzmień niż tylko kiedy uderzy się klawisz, bo strony można szarpnąć, można czymś się przykryć, można nawet uderzyć w pudło rezonansowe i wiele, wiele innych. Innymi słowy można być jeszcze bardziej kreatywnym. Zaczęły też powstawać utwory, w których role tradycyjnych instrumentów zaczęły przyjmować jakieś inne przedmioty, wykorzystywano dźwięki ruchu ulicznego, pracujących maszyn albo odgłosy przyrody. Zmienił się też zupełnie pogląd na muzykę i nawet sposób jej komponowania. Jednym z ważniejszych nurtów w muzyce XX wieku był serializm. Polegał on na tworzeniu serii, czyli takich zbiorów elementów muzycznych, które można było wykorzystać w danym utworze. I mogły to być serie na przykład wysokości dźwięków, wartości rytmicznych albo dynamik. I był to bardzo ścisły sposób zapisu, pełen reguł i zależności. Zanim kompozytor w ogóle zabrał się za komponowanie utworu, musiał najpierw stworzyć szereg schematów i matryc, które mówiły mu, jakich w ogóle elementów może tam użyć. Jako kontra do serializmu pojawiła się też taka technika kompozytorska, jak aleatoryzm. I polegała ona na tworzeniu utworu za pomocą losowania. Można było na przykład rzucić kostką albo monetą. I odbywało się to zarówno w trakcie komponowania, jak i wykonywania utworów. I losować można było najróżniejsze elementy, bo wysokości dźwięków, artykulacja, a nawet kolejność stron wykonywanych nut na koncercie. Technik kompozytorskich tzw. awangardy było naprawdę mnóstwo, ale w zasadzie miały jeden główny cel – znalezienie nowego sposobu na muzykę. I wyrażało się to nawet w partyturach, które często wyglądały bardziej jak graficzne fantazje na temat muzyki niż same nuty. No właśnie, ale to była awangarda XX wieku. Co mamy teraz? Nie można określić jakiegoś jednego dominującego stylu, bo obecnie panuje ogólnie pojęta polistylistyka, czyli sięganie przez kompozytorów do najróżniejszych nurtów muzycznych. To, co jest jednak bardzo charakterystyczne dla współczesnej muzyki poważnej, to szerokie wykorzystywanie muzyki elektronicznej. Często też można poczuć odejście od takiego tradycyjnego pojęcia muzyki jako czegoś o łatwiej do zapamiętania czy chwytliwej melodii. Obecnie muzyka stała się przestrzenią do wyrażania jakiegoś elementu czy głównej myśli. Nie pisze się utworu o czymś, tylko za pomocą muzyki wyraża się dany element. Nie gramy utworu o pajęczynie, tylko gramy pajęczynę. Jest to też sposób na wyjście spoza ram kartki papieru, bo obecnie utwory można tworzyć na najróżniejsze sposoby, zarówno z wykorzystaniem przypadku albo jakichś sił zewnętrznych, a nawet myśli wykonawcy. I brzmi to nieco metafizycznie, ale tak właśnie jest. Powstały utwory na przykład z wykorzystaniem pracy fal mózgowych albo są sterowane kurami. I trzeba przyznać, że daleko takim wydarzeniom czy prezentacjom do miana takiego typowego koncertu. Ale to oczywiście nie wszystko, bo powstają też utwory o bardziej tradycyjnym charakterze. Jak wspomniałam, panuje polistylistyka, a więc kompozytorzy mogą brać z historii muzyki to, co najbardziej do nich przemawia, i dodawać do tego cząstkę swojego współczesnego świata. I teraz ważna sprawa. Gdzie można posłuchać współczesnej muzyki poważnej? No niestety w niezbyt wielu miejscach, ponieważ sale koncertowe preferują raczej takie utwory, za które nie muszą dodatkowo płacić. Ale. Na szczęście są różne festiwale, na których możemy usłyszeć właśnie te najświeższe utwory. Jest to m.in. Festiwal Warszawska Jesień i Festiwal Sacrum Profanum. Linki do obydwu tych wydarzeń umieszczam w opisie filmu, jeżeli ktoś chciałby trochę bardziej zgłębić ten temat. Ale jak zawsze pada pytanie, od czego zacząć? Bo rzeczywiście wybór jest ogromny. I ja proponuję Wam chwycić na początek utwory ciut starsze, np. Lutosławskiego, Pendereckiego czy Kilara. Nie są to takie, powiedzmy, ekstremalne czy awangardowe utwory, ale myślę, że fajnie was wprowadzą w sam koncept współczechy. Jedna gałąź muzyki współczesnej, o której chciałabym powiedzieć, a która jest niewątpliwie rzeczą sporną wśród muzyków. Czy muzyka filmowa jest muzyką poważną? I tutaj od lat już trwa dyskusja, która w zasadzie obraca się wokół tego, co jeszcze jest muzyką klasyczną, a co już muzyką popularną. Ja jestem zdania, że muzyka filmowa jak najbardziej zasługuje na miano muzyki poważnej. Co więcej, takie samo zdanie mam na temat muzyki tworzonej do gier wideo. Bo czym tak naprawdę ta muzyka różni się od tej pisanej kiedyś choćby do baletów? Czy to nie jest w gruncie rzeczy to samo? Przecież kiedyś właśnie spektakle baletowe czy operowe były taką główną rozrywką, a dzisiaj do tego grona dołączyły także filmy. Więc skoro tamtą muzykę, wówczas popularną, traktujemy jako muzykę poważną, to czemu nie możemy za taką uważać także tej filmowej? Oczywiście mogą się podnieść głosy, że kiedyś muzyka była ambitniejsza, ale umówmy się, to nie jest tak, że kiedyś powstawały tylko i wyłącznie arcydzieła. Słaba muzyka była, jest i będzie. Tylko po stu latach nikt jej nie pamięta. A skoro muzyką poważną może być to, Czemu nie to? Ciekawym zagadnieniem jest też muzyka z gier wideo, i nie mówię tutaj o motywie muzycznym z Mario Bros czy Tetris, ale o wielkich produkcjach, takich jak God of War, Skyrim, Assassin's Creed czy Wiedźmin. Tam muzyka nie jest tylko tłem, ale nadaje rozgrywce zupełnie nowego wymiaru emocjonalnego, a także dopasowuje się do gracza w danej chwili i podkreśla to, co się właśnie dzieje na ekranie. I co dalej? Nie wiadomo. Muzyka poważna idzie swoim torem i często jest zupełnie niezauważona. Jednak będzie miała niewątpliwie ogromny wpływ na to, jak muzyka będzie wyglądała w przyszłości. I ja wiem, że słuchaczom przyzwyczajonym do tradycyjnej tonalności to zagłębienie się we współczesną muzykę poważną może być trudne, no ale też nie wszystko musi się nam podobać. I często nie jest to kwestia tego, czy utwór jest zły, dobry, czy słuchacz niewprawiony. Odbiór muzyki musi być subiektywny, bo inaczej ta sztuka przestałaby mieć sens. Może jeszcze nie dojrzeliśmy na tyle, żeby ją docenić. A może przez to, że jest tak bardzo nieobecna w naszym codziennym życiu, tej po prostu nie rozumiemy? Ale słuchajmy, nawet jeśli coś nie wpasowuje się idealnie w nasze gusta i nie dodamy tego później na playlistę na Spotify'u, to warto wiedzieć, co się dzieje w muzyce. To, o czym opowiadałam, to tak naprawdę bardzo niewielki wycinek tego, czym jest współczesna muzyka poważna, bo jest wiele elementów, których jeszcze nie poruszyłam, takich jak różnorodność technik kompozytorskich, powrót do klasycznych idei, a nawet wykorzystanie muzyki folklorowej w kompozycjach. Dlatego nie traktujcie tego jako kompendium wiedzy o muzyce współczesnej, ale raczej jako taki wstęp do zrozumienia idei i zmian zachodzących w muzyce. W tym miejscu chciałabym też bardzo podziękować kompozytorce Annie Marii Chuszczy, która pomogła mi przy przygotowaniu tego odcinka i której utworu mogliście dzisiaj posłuchać. Naprawdę dała mi bardzo ciekawe spojrzenie na kilka zagadnień związanych z tym tematem. I to tyle na dzisiaj. Jeśli jeśli podobał Wam się odcinek, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod tym filmem i zasubskrybować kanału. I mam nadzieję, że jak zawsze zobaczymy się na muzowych social mediach, czyli na Facebooku i Instagramie. A utwory, które znalazły się w dzisiejszym odcinku, już w całości możecie posłuchać na naszej muzowej playliście. Linki do nich znajdziecie też w opisie filmu. Do zobaczenia!